Witam wszystkich, tutaj Frytas, gramy dzisiaj w Oxygen Not Included. Cóż, dzisiaj zaczynamy naszą przygodę w Oxygen Not Included. Dosyć dawno grałem w tą grę, więc zastanawiałem się, jaki stworzyć świat, czy Terra, czy jakąś tutaj super inną lokację. I pomyślałem sobie, żebyśmy wybrali nie Verdante, tylko, albo tak, nie, Verdante może mieć dużo slime'u. Wybierzmy na razie Arborię, o. Bo to jest takim na średnim poziomie trudności. Zobaczmy, co możemy tu zdobyć, jakie traity. Dobra, zostawmy to na razie. A więc jesteśmy w naszym wyborze duplikantów. Oczywiście to będzie mój standardowy wybór, który zawsze wybieram. Czy ja chcę teraz dekoratora? Zawsze na tym ostatnim się za farmera, czy jednak suppliera? Na początek dobrze by było mi supplier. Zobaczmy. Dobra, możesz być. Zawsze idę na plus 7 i jakiś trade, który nie jest taki zły. Okej, ale nie możemy mieć dwóch doktorów. Okej, jest cookie. No, więc nazwijmy naszą kolonię plus za kolonii, ponieważ nie chcę mi się za bardzo myśleć dzisiaj nad nazwą. No. Bo dzisiaj w ogóle nie ma internetu i no taki mamy problem, że nagrywam offline. Dobra. Jesteśmy na planecie, czyli na początku powinniśmy zatrzymać w ogóle. No. I wkopmy się tutaj i tutaj, bo na razie nic nam nie zaszkodzi. Przyspieszmy czas. No, zwykle nie nagrywałem po polsku, ale teraz uznałem, że skoro mój angielski kanał nie dostaje żadnego hype'u, to w sumie mogę spróbować, co mi zaszkodzi. Będziemy grać w takie gry jak ta, Minecraft, coś jeszcze. Tamtą miniaturką się nie sugerujcie, bo nie będzie wszystkich. O Satisfactory też będzie, jak będzie internet. No. Więc zacznijmy od planowania w ogóle, bo ja tak lubię zawsze robić takie symetryczne bazy. Niestety.
Więc wychodzi na to, że tutaj będą drzwi. Tu będzie toaleta. Jedna, druga, trzecia. Druga, trzecia. Tak, myślę, że tak to zagospodarujemy. Potrzebujemy też dostępu do wody. Woda jest bardzo ważna. Więc tym też trzeba będzie się zająć. Tego nie musimy wkopywać. I tak te potwory nam wszystko zniszczą. Dobra, ale żebyście się pośpieszyli z tym, ponieważ nie chcę, żebyście mi sikali się w bazie. A wiem, że to jest bardzo zła rzecz. No, więcej raczej nie będę planował, więc za chwilę wrócimy. Dobra, nasze toalety już tutaj są. No, bo to jest najważniejsza rzecz, żeby je robić na początku. Też potrzebujemy z medycyny washbasinów, ale niestety woda, no wody jeszcze nie mamy, więc nic z tym nie zrobimy. A wody, o kurde, w tym biomie w ogóle woda nam się nie zrespiła, <laughs> więc trochę, trochę słabo. Mogę to niszczyć? Mogę to niszczyć, dobra. Tego nie mogę niszczyć i tego to mogę niszczyć, okej. Tak to by mi przeszkadzało. Bo tutaj mamy etanol. Alkohol nam do niczego się nie przyda raczej. Więc na razie kontynuujmy naszą zmorę z naszą bazą. Ważne jest, żeby mieli jakieś... Nie buduj tego tutaj. Ale możesz kopać, tak. Myślę, że to będą baraksy. Na razie zróbmy to tak. Oczywiście chcę, żeby to było symetryczne, więc niech to edytują. Jak widzicie, powiększyłem czas do fast speeda. Już mamy jakiś achievement.
Okej. Prosto. Swash basin też możemy zrobić. W sumie zróbmy to na razie już na maksa. I tak tego będziemy potrzebowali w przyszłości, tak czy siak. Co najwyżej będzie takie miejsce, w którym będziemy zmieniać wodę, w zanieczyszczoną wodę w wodę. Gdyż mamy tak mało tej wody, że naprawdę tutaj u góry sobie myślę, że damy sobie jakiś ojk. Oj, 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 oj. Nie mamy alg. No, a algi nam by się przydały. No tak, będziemy potrzebowali oksfernów, czyli oksfernów nie możemy niszczyć. Cóż. Ale warto się dostać do wszystkich oksfernów. O, dzięki temu będziemy mieli trochę tlenu w naszej bazie. Oczywiście niestety niedużo, ale nic na to nie poradzę. Zwykle gram na normalnej mapie, gdzie mamy dużo alg i się tym nie przejmuję. Warto by było też zainwestować trochę w stację do researchu, czyli badań. O, badań. No. Tutaj mamy, jak wreszcie śpią sobie w łóżkach. Więc zaraz dokopię się do wody. Właśnie, w wodzie potrzebujemy pitcher pumpa też. On tu go zbuduje, ok. Dobra, jesteśmy w tym momencie, kiedy możemy już wybrać nasz research. A więc tak. Od czego byśmy chcieli zacząć? Od farmy. Jedzenie jest najważniejsze, oczywiście. Potem możemy pójść w Advanced Research i dekoracje. Dobrze. I zaraz będziemy mieli naszego kolejnego duplikanta, albo jeśli żaden mi się nie spodoba, to Snazzy Suit albo Arbor Acorn.
Tego nie lubię, tego narkoleptika to nie. Anemia też nie jest dobra, więc weźmy Snazzy Suit. Kto tu najwięcej stresu zdobywa? A, minus 40. Lubi. Minus 40. Minus 45. Ok. Czyli nikt jeszcze tego nie potrzebuje, ale warto wziąć na później. Powiem, że będą się stresowali bardzo. Tu się robi niebezpiecznie. Dobra. Dobra, na razie nie mamy żadnego problemu z jedzeniem, więc nic nie musimy robić. Ja myślę, że tutaj później baterię zainstalujemy tą lepszą. Skończyliśmy właśnie research, co jest bardzo korzystne dla nas. Zróbmy to na razie. Bo teraz na przykład możemy, no, oprócz stable'ów, możemy zrobić farm tile. To jest bardzo, bo nam się przyda po prostu. Więc to właśnie nie idzie nigdzie symetrycznie zrobić. Sobie myślę, że możemy to zrobić tu i tu. Tak, myślę, że to dobry pomysł. Zawsze pod bazą je robiłem, bo zawsze pod bazą się zbierał ten tlenek węgla, bo jest cięższy od tlenu. Dobrze. Co dalej byśmy chcieli zrobić? No na pewno oni muszą to dokończyć na razie. Fajnie by było, gdyby wreszcie przestali infekować całą bazę swoimi zarazkami z toalety. Bo nie mamy jeszcze wody i tak trochę słabiutko. Dobrze, chyba już przestaną. Chyba już się tym zajmą, super. Mamy water cooler. To na razie dajmy go tu, bo to zamierzam zrobić jako takie miejsce, gdzie się spotykają i tak dalej. Zawsze tak robię z tym miejscem, bo na początku gry też się tutaj spotykają, bo tutaj jest primitive pod, czyli taki jakby tutaj się urodzili. No.
To też jest ważniejsze niż reszta. No i myślę, że jak skończymy te farmy, to do was wrócę. Dobra, jesteśmy na etapie, w którym pojawiają nam się pierwsze problemy z tlenem, co nie jest dobre, tak wam powiem. Skilla sobie zrobimy. Przez to, że te problemy nam się tu pojawiają, nie wiem, co zrobimy. Tutaj mamy mało tlenu dosyć. Tutaj jest też ledwo co. Oksyferny, gdzie one się robiły? Tutaj się dawało oksyferny. Dobra. Więc na razie myślę, że tutaj zrobimy takie mini miejsce na tlen, skoro tu się zbiera trochę ten dwutlenek węgla. No cóż, mamy to trochę rozległe, co prawda. I nie chcę za bardzo schodzić na dół, gdzie mamy nasze oksferny. W ogóle tlenu zaczyna brakować. Wszędzie. Więc tak myślę, że powinniśmy się zająć nowymi toaletami jak najszybciej. Co możemy zniszczyć i dodać lepszą baterię. Tak będziemy zrobić zawsze losowo, jak nam wyrośnie. To jest najbardziej podstawowe jedzenie, które zwykle się je. Oczywiście potem będziemy eksperymentować, ale nie jesteśmy jeszcze na tym etapie. Nasz supplier, of course. No. Właśnie myślałem nad zrobieniem tutaj storage'a, ponieważ oni rozwalają mi zwykle storage'a, to myślę, że to będzie dobry pomysł. No. No. Jeśli wam się nie podobają te wszystkie cięcia, co chwilę robię, to powiedzcie mi. Ogólnie gameplay trochę długo trwa, bo już minęło pół godziny od kiedy stworzyłem tą kolonię. Dopiero cykl siódmy. Zainstalowałem oxferny, ponieważ mamy problemy z tlenem w naszej bazie, jak to widać. Więc researchuję na razie różne rzeczy. Myślę, że potem zrobię deodorizery, czyli takie, które tworzą tlen. Zrobiłbym je chętnie gdzieś tutaj na górze, ale one tyle po prostu robią to w ogromnej temperaturze, więc nie wiem, jak to będzie. A chętnie bym to zrobił. Sprawdzę sobie, co to za gejzer.
Okay. To nie jest gejzer. Przepraszam bardzo, to jest gejzer. O, okej. Czyli taki inny gejzer, to też możemy w sumie sobie sprawdzić. To jest taki natural gas. To będzie dobre do energii. Dobra, więcej nie widzę. Prawie skończyliśmy naszą farmę, więc zaraz się zobaczymy. Dobra, można powiedzieć, że farma już jest gotowa. Nie wiem, czy mamy wystarczająco nasion. Nie, już nam się skończyły. To możemy sobie po prostu wykopać troszeczkę. O, bo nie zaszkodzi nam. Będziemy mieli nasiona, będziemy. Instaluję airflow tile, znaczy no, które przepuszczają powietrze, ponieważ będziemy mieli lepszy przepływ powietrza w bazie, bo jak widzicie, jest trochę problem z tym powietrzem. Mamy w ogóle takiego fajnego Squeaky Pafta. Często się pojawiają w tych biomach. Wykopcie to proszę. W ogóle ci goście lubią podnosić te nasionka, więc trochę tak to wygląda na razie. Tu myślę, że zrobimy sal, bo to też będą mieli większe morale. A morale są dosyć ważne, nawet w tej grze. Szczególnie jak będziemy mieli skille na jakimś poziomie u nich. Na razie robią nam jedzonko. Jest ok. Dobrze by było, gdyby ktoś dostarczył to tutaj. W ogóle wszystko dam na 7. Dobrze. Za chwilę będziemy mieli kolejnego duplikanta i zobaczymy, czy skończymy wideo, czy nie. No jeszcze raz mi powiedzcie, czy chcecie żebym zrobił takie cięcia, czy nie. Dla mnie ważne, bo zwykle by to trwało 50 minut bez takich cięć. No, tak wyglądają w ogóle nasze pokoje. Tutaj śpimy, to jest łazienka, a tutaj wszyscy przebywają. I jest tu trochę mało tlenu. Jak zresztą wszędzie.
Boże. Dobra. Zbieramy naszego duplikanta. Jedzonko. Ty nam się nie przydasz. Dobra, na razie wydrukujmy to jedzonko. Jedzonko zawsze ważne. A jeśli mamy taki problem z tlenem, to ja bym wolał nie brać kolejnego duplikanta jednak. To tutaj daj. Dobrze. Czemu potrzebujesz... Nie rozumiem, czemu to tak pokazuje. To też jest ważne, oczywiście. No. Dobra, dobrze. A więc tak, dzisiaj zrobiliśmy na podstawową bazę, którą zawsze ja robię na moich let's playach. Tutaj nam się buduje powoli mess hall, to znaczy great hall, żeby dodawać więcej morali. Tutaj mamy naszą farmkę, która będzie nam służyła dosyć długo, bo ja zwykle innych farm nie używam. W ogóle chętnie bym to trochę zwolnił, spowolnił, tak, bo to jest normalna szybkość tej gry w ogóle. Zwykle się gra na bardzo szybkiej, bo inaczej się nie da oczywiście. No, więc dookoła nas widzę biomy takie jak, no, nie wiem, nas. O, tu też mamy gejzer z naturalnym gazem. Byśmy mogli z tym coś zrobić. Dobra, ale to w następnym odcinku. Więc cześć i pa.